Cześć, witajcie. Ja jestem Super Meat Boy, a to jest ciąg filmów, w którym pokażę wam, jak wszystko robię na moim kanale, czyli jak wszystkie montuję rzeczy itp. Itd., jak nagrywam głos i jak montuję głos. Może myszka mrygać, ale to przez to, że właśnie renderuje mi się filmik, tutaj intro znaczy, ale to za dużych lagów nie powinno być. A więc dobrze, czego będziemy używać tutaj? Już nowe Camtasia, Camtasia Studio osiem. Pobrałem sobie. Znaczy, nie pobrałem, tylko zupdate'owałem. Będziemy używać też programu o nazwie mm, głos. Będziemy używać programu o nazwie Audacity. Już go wam pokazuję. I M S I Afterburner. Coś takiego. Okej. Hopa. I tutaj możemy nagrywać głos. Na przykład powiem, na początek zajmiemy się tym programem. Albo nie, od razu zajmiemy się Goldwave'em, bo nie chce mi się od razu tutaj wszystko przerzucać. Goldwave to jest to samo, tylko że program do łatwiejszej obróbki niż yy, właśnie Audacity. Ok. A więc tak. Uruchamiamy tutaj nagrywanie. No i tak wygląda Goldwave. Tutaj widzicie, mamy skalę głosu. Teraz mówię cicho, a teraz będzie głośno! No i tak, możemy tym zatrzymać, zrobić stop, a tym, zna-, znaczy tutaj możemy stop zrobić, a tutaj całkiem zatrzymać filmik. Tak to wtedy wygląda. I tak wygląda nasz filmik. Odpalmy go sobie. No i tak wygląda Goldwave. Tutaj widzicie, mamy skalę głosu. Teraz mówię cicho, a teraz będzie głośno! No i tak, możemy tym zatrzymać, zrobić stop, a tym, zna-, znaczy tutaj możemy stop zrobić, a tutaj całkiem zatrzymać filmik. No i dobra, teraz chyba powinniście usłyszeć właśnie to. I co można zrobić z tym filmem? Mamy tutaj taki znaczek jak ten, Noise Redu-, Re-, Reduction. Naciskamy to. I tutaj są szumy. Możemy podwyższyć to na przykład do dwustu, jak chcemy, albo do czterdziestu. Do czterdziestu to jest chyba najlepsza ok-, opcja, żeby zmniejszyć szumy i słuchajcie.
No i tak wygląda Goldwave. Tutaj widzicie, mamy skalę głosu. Teraz mówię cicho, a
Ale teraz wam coś pokażę. Widzicie, jak jest wysoko?
no i tak wygląda Goldwave.
Naciskamy OK. To się wszystko tutaj zrobi. I znowuż naciskamy i patrzcie, jaka jest różnica. Gdy znowu naciśniemy OK, to znowu się po prostu, wiecie, zmieni głos i możemy znowu nacisnąć to. I teraz popatrzcie, jak już jest cichutko i niziutko.
No i tak służy GoldWave. Tutaj mamy jeszcze miliardy programów, znaczy nie programów, tylko rzeczy, dzięki którym właśnie możemy robić, ale też bardziej przydatne są yy, ten, zgłoszenie filmu. Patrzcie teraz na to.
No i,
Naciśniemy OK. Spójrzcie, jak od razu się zmniejszyło. Więc tak to też działa. Wow, coś się dzieje. Patrzcie, o, no dobra. <laughs> Nie wiem, co się stało. Gdy naciśniemy to okno, możemy tutaj przerobić głos, żeby mieć, no nie wiem, dwadzieścia parę lat. Wow.
no i tak wygląda GoldWave. Tutaj widzicie, mamy skalę głosu. Teraz mówię cicho, a teraz będzie głośno. No i tak, możemy tym zatrzymać, zrobić stop, a tym, zna-, znaczy tutaj możemy stop zrobić, a tutaj całkiem zatrzymać filmik.
Możemy też sobie oczywiście, oczywiście przerobić głos na taki bardziej, wiecie, o taki.
No i tak wygląda GoldWave. Tutaj widzicie, mamy skalę głosu. Teraz mówię cicho, a teraz będzie głośno. No i tak, możemy tym zatrzymać, zrobić stop, a tym, znaczy tutaj możemy stop zrobić, a tutaj całkiem zatrzymać filmik.
Taki jak Halloween i wiewiórki. Więc to chyba na tyle z tego programu. Jeszcze tylko zobaczę, ile mi się już nagrywa. Dopiero cztery minutki. A więc okej. To jest na tyle z tego programu. No, ja tego nie zapisuję. I jedziemy dalej. Następnym programem jest właśnie ten M S I Afterburner. Otwieramy go. I to jest to samo co Fraps, tylko że o milion lepszy. I jeszcze następna rzecz, darmowy. Tutaj wybieramy przechwytywanie video, a następnie tutaj wybieramy klawisz, którym chcemy, żeby, no, żeby się nagrywało. Tutaj, o, przestała mi wreszcie myszka mrygać. Bitch! No, znowu zaczęła. E, tutaj wybieramy jaką niesko-, nieskompresowany, czyli for, e, filmik, o który będzie trwał, no nie wiem, jakieś dwadzieścia minut, będzie miał z dwadzieścia giga około. Kompresja R T V jeden, można dopasować jakość filmu, czyli zwiększyć oczywiście F P S i kompresja M J P G, czyli normalna taka jakby kompresja w Frapsie. Tutaj mamy wskaźnik, dzięki któremu, jak widzicie, można sobie zrobić jakość. Jak mamy jakość dwadzieścia pięć, to jest mało bardzo pikseli, do dupy to wszystko wygląda, ale za to mamy z dwieście F P S-ów. Tutaj jest rozmiar ramki. Można wybrać jedna, druga ramki. Można, no, można sobie wybrać, co tylko chcecie tutaj. I ilość klatek na sekundę, czyli ilość F P S-ów. Można wybrać trzydzieści. Ja polecam zostać przy trzydziestu i d-, od trzydziestu do dwudziestu pięciu, bo to jest taki maksymalny, bo tam już sto klatek, coś takiego, to to pierdoły. No.
Tutaj mamy trzydzieści, można sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, ale zostawiamy trzydzieści. Tutaj y, włącz y, ko korekcję gamma, czyli będzie pięknie wszystko wyglądać, jasno, nieprzyciemnione, nie musimy się martwić, że widzowie na YouTube nie będą nic widzieć. Jedziemy dalej. Tutaj folder, w którym ma się zapisać. Naciskamy po prostu przeglądaj i możemy wybrać sobie folder, w którym ma się zapisać nasz plik. Ok. Właściwości kompatybilności przechwytywania video. Optymalizacja wątkowa, automatyczna, ustawiamy nawet, nie wiem, co to znaczy. Przytnij wymiary wideo do wielokrotności liczby szesnaście, pff, nie wiem też. I tutaj właściwości przechwytywania y, dźwięku. Włącz przechwytywanie dźwięku, czyli włącz ym, no to, co teraz właśnie mówimy. I tutaj włącz automatyczny, tego też nie zmieniamy. No i okej. Po prostu to zamykamy, to chowamy i naciskamy F dziesięć i się cieszymy zabawą. Jeszcze sprawdzę, ile mi minut zostało. Dobra, wystarczy, żeby zrobić jeszcze jedną rzecz. Czyli pokazać Wam program o nazwie Photoshop. Yy, mój komputer, dysk lokalny C. Hopa. Wow, wow, ale się ścięło coś. Widzicie to? O. Tutaj mamy w Photoshopie rzeczy i Photoshopa. Okej, Photoshop nam się powinien już za sekundkę uruchomić. Mi się zawsze on długo uruchamia, nie wiem czemu. Jakoś już tak jest. Ale dzisiaj mogą być... Wow, już prawie intro mi się zrobiło. Dzisiaj mogą być naprawdę duże lagi, przez to właśnie gówno, co się robi. I tak i tak podziwiam sam siebie za to, że no właśnie, yy, nagrywam jeszcze przy, przy takich F P S-ach. Okej, ostatni program to jest Photoshop, ale to dopiero wiecie, jest pierwszy odcinek, jutro na przykład będzie yy, jak zrobić tło takie już takie profesjonalne jak ja mam, Cinema cztery D. Okej, no i to jest Photoshop, jak widzicie. Tutaj możemy wybrać file, new i wybieramy rozmiary. Wow, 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 wow. Ok, i naciskamy OK. Tutaj mamy rozmiary, czekajcie, nam już się włączy to. I tak to wygląda. Yy, ok, opiszę wam to tak szybciutko. To jest narzędzie, żeby yy, przeciągać warstwę. Na przykład, no patrzcie, tutaj mamy background, czyli narysuję na przykład tutaj buźkę. Dodamy warstwę następną i na tej warstwie narysuję smutną buźkę. Oj!
Okej. I teraz patrzcie, jeśli chcemy przerzucić tą buźkę, to tylko ta się przerzuca, ponieważ ona jest na tej warstwie. Jeśli nacisniemy na tą warstwę, to ta też się przerzuca. Aha, ta warstwa jest zablokowana. Musimy na nią nacisnąć dwa razy i okej. I teraz można wszystko ło robić. I jedziemy dalej. Następną rzeczą jest zaznaczanie. Zaznaczanie jak w każdym programie. Normalne. Jedziemy dalej. Tutaj są różne też właśnie eliptyczne zaznaczanie, zaznaczenie takie. Mamy tutaj zaznaczenie lasowe, magnetyczne i takie kwadratowe. Lasowe, że rysujemy co tylko chcemy. Hopa, i mamy takie zaznaczenie. Dobra, mniejsza z tym. Tutaj jest różdżka, czyli zaznaczanie koloru i tylko kolor czarny nam się zaznaczył na tej warstwie. Jak widzicie, teraz można wybrać gumkę pod skrótem klawiszowym E i tylko, o kurde, niechcący biały nacisnąłem i tylko to nam się zmaże. A W to jest, yy, jakby ktoś chciał wiedzieć, różdżka. Yy, następną rzeczą to, nie wiem do czego to służy, to jest, żeby, wiecie, pobierać kolory. Można tutaj też wybrać takie rzeczy, których też za bardzo nie znam. Ja tylko robię w Photoshopie rysunki, no i takie różne. Tutaj jest tekst, pióro, przybliżenie, rączka. To nie wiem do czego służy. Kropelka jakaś. Tutaj można wylać wiadro wodą i dodać gradient. Gradient chyba powinniście już wiedzieć, co, co to znaczy. Gumka, gumka jakaś inteligentna i jakaś tam jeszcze gumka. I tutaj jest dosyć fajne narzędzie. To chyba nie to. Nie, to chyba to. Tak, to jest chyba to. Patrzcie, jak fajnie maluje na biało. Po prostu hardcore. Taki jakby spray. Mi się to narzędzie strasznie podoba. Polecam. Okej. Tutaj mamy stempel chyba. Też nie wiem za bardzo do czego on służy. Czekajcie. No. A tutaj mamy właśnie warstwy. Ale z Photoshopem będziemy większość pracować w następnym odcinku. A więc no co, ode mnie to chyba dzisiaj na tyle. Króciutki odcinek, informacyjny, tylko taki bardziej. Pokazałem wam Audacity. Audacity. Audacity, <laughs> no Audacity. Pokazałem wam program. No oraz, nie, pokazałem wam dzisiaj program Goldwave. Program o nazwie M S I Afterburner. No i najlepszy chyba program ze wszystkich, mój ulubiony to Photoshop. A więc ode mnie to na dzisiaj na tyle. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. No dobra, to cześć. Sorry, ale zapomniałem dodać to, że jak wiecie, mój kanał dopiero się rozwija i bardzo chciałbym szybciej go troszkę rozwinąć, ponieważ chciałbym mieć, wiecie, szybciej y, skończyć, y, zerwać ten limit czasowy, czyli piętnaście minut, szybciej mieć partnerstwo i tak dalej i tak dalej.
Dlatego organizuję mini konkurs. Taki tyci tyci mini konkurs i do wygrania nie są za dobre rzeczy. A więc tak. Zasady. Po pierwsze, musicie zasubskrybować mój kanał i nie, że jestem jakimś żebrakiem, po prostu wiecie, żebym miał około gdzieś tak pięćdziesięciu widzów, to wtedy zacznę sprawdzać te prace, czyli wysyłacie na moją skrzynkę prywatną na YouTube wiadomość, co tylko chcecie. Możecie napisać wiersz, cokolwiek. Wybierzcie, co tylko chcecie. No, możecie nawet napisać biorę udział, cokolwiek, ja tylko będę losował. No, no oczywiście, jeśli będzie coś superowego, hardcore, jakiś, wiecie, piosenka, opera czy coś, no to wybiorę to i no wiecie, to na pewno będzie na pierwszym miejscu. A za pierwsze, za, zacznijmy, zacznijmy od trzeciego. Za trzecie miejsce jest zrobienie samego profesjonalnego awatara na YouTube, takiego już wiecie, lepszy nawet od mojego wam zrobię. O, kurde blede. Dobra. Czekajcie sekundę. Status, nie. No dobra. Y, za drugie miejsce będzie profesjonalne tło na YouTube, bez żadnego napisu made by Madi, made by, czyli na przykład MinecraftMeatGame. Po prostu możecie nawet powiedzieć, że to jest przez was zrobione tło. I po trzecie, y, na, za pierwsze miejsce jest zrobienie intra takiego, jak było w tym odcinku, a może nawet lepsze dla was. Dwa, tło. Trzy, awatar. I cztery, to już tylko jeśli chcecie, nagranie ze mną jakiegoś odcinka. Dzięki. Cześć.